Podbiję sobie Białoruś.
Co? Poddaję się.
Ej, co się stało z Białorusią?
Nie interesuj się.
Mów mi, co zrobiłeś z Białorusią.
Cóż, jego tereny były zbędne.
Nie, tego już za dużo.
Kosowo, szykuj się na aneksję.
Nie proszę.
No i tyle cię wydziałem.
Albania, oddaj mi moje stare tereny.
X D ty serio myślisz, że mi dokopiesz?
O nie będziesz mnie wyzywać.
Halo Rosja, przyślij mi trochę wojska.
No masz. A w ogóle to co ci się stało?
No Polska mnie zaatakowała.
Oto gnój. Ej Polska. Oddawaj tereny Białorusi.
Bo co mi zrobisz?
Sam zobaczysz?
Trzeba było dać więcej wojska do Kaliningradu.
Rosja nie dała rady z Polską, więc muszę wziąć sprawy w swoje ręce.
Karma wraca, parówo.
To idealny moment, żeby zaatakować Polskę, ale potrzebuję jeszcze trochę terenów. Austria, poddaj się.
Proszę nie rób mi tego.
Czechy, twoja kolej.
Poddaję się. Macedonia, żegnaj. Czarnogóra.
Spier.
Niemcy, co ty zrobiłeś z moją siostrą?
To Austria mnie zaatakowała.
Nie dość, że zniszczyłeś moją siostrę, to jeszcze kłamiesz.
Dobra, ty chyba zjadłeś jakąś zepsutą paprykę.
Austria.
Ej Ukraina, chcesz sojusz na Polskę?
Nie ma mowy.
W takim razie wojna. Dobra, zostawię cię. Póki co.
Czuję niepokój. Palestyno, co ty robisz? Wybaczę ci to.
Ej Brazylia, co się stało?
Jak ty o tym nie wiesz? Pele zmarł.
Oj, przykro mi.
I właśnie tak powstała Wielka Brytania.
Myślicie, że powinniśmy zająć się sprawą Niemiec?
On i tak nas nie zaatakuje, prędzej się wywali od piwa.
Ha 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 ha.
Polska, oddawaj mi stare tereny.
Niemcy, co ci się stało?
Dawaj, bo inaczej wojna.
Cześć Libia.
Cześć Wło.
Wojna. Imperium włoskie odrodzone, a teraz tylko odtworzyć starożytny Rzym.
Mam nadzieję, że twój plan wypali. Spokojnie, wypali. Polska wojna.
Wy potwory.
Coś się nie podoba? Oj, omskało mi się na Słowację, ale ok. Białoruś, powstań.
A, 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 ja żyję. Dzięki Rosja.
Pięć rubli.
Mam dla was złą wiadomość. Pele zmarł.
Co?
Zapraszamy was na pogrzeb.
Wpadłem na genialny plan.
Ej, ty nie możesz istnieć.
A kim ty jesteś?
Jestem Twitch, przez ciebie musimy banować innych.
Ej, Korea Północna ewidentnie coś kombinuje.
Spokojnie, nic nam nie grozi.
No nie wiem.
U S A na to dobrze mówi. Czas na początek mojego planu.
Ej, co tu się stało? To na pewno Korea Północna. Ej, Korea.
Skąd wiesz, że to niby ja?
Tylko ty masz takie bomby atomowe.
Zaraz na ciebie spadła bomba atomowa. U S A wojna.
Dobra, Rosja pokój.
Dobra, już jesteśmy. Co tu się stało?
Właśnie.
Dobra, już jest okej.
Czas przywrócić Imperium Meksykańskie. Gwatemala, poddaj się. Dobra, teraz reszta wypierdków. I tak ma wyglądać Ameryka Północna.
Czas przywrócić Z S R R. Halo Rosja.
Halo Kuba.
Zajmij dawne republiki w Europie.
Dobra, na razie. Ukraina i Rumunia, oddawajcie tereny.
Rosja też chce dołączyć.
I teraz jest git.
Norwegia, Unia.
Jasne.
Czas zdobyć resztę republik.
Bośniak, powiedz baj.
Bye. Ej U S A, spójrz za siebie.
Meksyk, co ty robisz?
Znalezione, nie kradzione. Czas przywrócić Imperium Osmańskie. Ej Arabia, zrobić ci kebaba za kilka twoich terenów?
Jasne.
Masz tu kebaba.
Muszę zdobyć tereny, więc zacznę od wypierdków.
Kim ty jesteś?
Hello, my name is Ohio.